Siema, siema, ja jestem Maciek i zapraszam Was na kolejny poradniczek. Tym razem zajmiemy się wierzchołkami czasu i będą to dzikie pustkowia. Zanim zaczniemy, zapraszam Was na polską grupę poświęconą AFK Arena. Oczywiście link znajdziecie w opisie, jak i na mój Discordzik. Link też znajdziecie w opisie, także jeśli Was to interesuje, rzućcie okiem w opis. Przygotowałem dla Was kilka grafik, między innymi relikty, jak i postacie, które Wam się sprzedadzą w tym wierzchołku. Na początek pokażę Wam relikty. Tutaj jak widzicie, wszystkie są dostosowane właśnie pod leczenie, pod kradzież życia, pod obrażenia, kiedy hapsy spadają, jak i troszkę pod Szemirę. Także jeśli macie Szemirę, to ona będzie idealna na ten wierzchołek. I dodatkowo obrażenia w ataku krytycznym. To jest taki podstawowy relikt według mnie na labiryntach, na wierzchołkach. Także resetujcie sobie ten wierzchołek, dopóki nie będziecie mieć tego właśnie pod obrażenia krytyczne. Przejdźmy sobie do bohaterów. Jak widzicie, Tassi, wiecie, sleep plus wyrzucenie przeciwnika z gry, dodatkowo jakiś tam mały heal. Będzie świetna na Atalię, która jest ostatnim bossem. Jest bardzo mocna, więc ceceki są na nią idealne. Hendrik, bo wiecie, healowanko, sam się może healować, do tego może ratować jednego sojusznika. Kasos, bo w pasewce ma healowanie na cały team, więc świetny. Szemira, bo wiecie dlaczego. Brutus, bo nieśmiertelny plus leczenie. Roman plus bo leczenie. Nemora leczenie. Ulumus leczenie. Numisu też leczenie. Czyli jak widzicie, wszystkie postacie pod leczenie będą w sam raz na ten wierzchołek. Jeśli macie Szemirę, to powiem wam, że będzie dosyć prosty. Witam was na wierzchołku. Zanim zaczniemy, powiem wam, że jeśli chodzi o zbieranie tych wszystkich pobocznych nagród, to jest on w sumie bardzo prosty i można sobie go resetować do woli, bo nie ma tutaj żadnych skomplikowanych mechanik. Więc w tym poradniku skupimy się właśnie na dojściu tutaj do bossa w jak najprostszy sposób, żeby mieć dużo reliktów i żeby mieć wszystkie postacie. I jeszcze taka moja mała rada. Pokonajcie sobie tych dwóch bossów na początku, odkryjcie sobie całą tą lokację i resetujcie ją tak długo, dopóki nie będziecie mieć właśnie tego reliktu na obrażenia krytyczne. Ok, skoro mamy wszystko ogarnięte, to zaczynajmy. Tak jak mówiłem na początku, resetujcie sobie tak długo, dopóki nie będziecie mieć tego reliktu pod obrażenia krytyczne. Jeśli go będziecie właśnie mieć na samym początku, to będziecie mieć większe obrażenia, co sprawi, że będziecie szybciej zabijać przeciwników i będziecie mniej tracić życia. Także jak na początek to świetnie. Zabijamy tych dwóch, bierzemy oazę, lecimy do tego, zabijamy go, bierzemy tą oazę, załatwiamy tych i bierzemy tą oazę.
Po tym jak tutaj dotrzemy, zbieramy wszystkie relikty, czyli tego, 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 tego. Bierzemy tą oazę, zbieramy te dwa relikty tutaj i następnie kierujemy się tutaj do tej oazy. Po drodze pokonując tego, zbieramy te relikty i zabieramy się tutaj za te bossy. Tutaj taki mały tip, zanim zaczniecie walkę z tymi bossami. Pamiętajcie, że możecie tutaj walczyć do końca, nawet jak wszyscy wam zginą, bo zawsze możecie się wrócić tutaj i zebrać tą oazę. Także pamiętajcie, że tutaj się bijcie do końca, zawsze możecie się wrócić i zebrać tą oazę, tą oazę i tą oazę. Przy okazji macie tu bardzo dużo reliktów do zebrania, także nie bójcie się, jedźcie na pełnej, odpalcie tutaj ten przycisk i pójdziemy sobie tutaj do góry, zaczynając od tych bossów. Po pokonaniu wszystkich bossów została nam tylko Atalia. Jeszcze małe sprostowanie. Zapomniałem, że tu jest jeszcze jedna oaza, także macie 4 oazy, z których możecie skorzystać. Dobra, został nam ostatni pojedynek Atalia. Na nią trzeba dużo CC-ków. Nie jestem pewien, czy mi się uda za pierwszym razem, ale spróbujemy. Na nią trzeba dużo CC, więc takie postacie jak Arden czy Atalia będą na nią bardzo, bardzo mocne. Zobaczymy, jak mi pójdzie. Być może uda się za pierwszym razem, choć wątpię. Biorąc pod uwagę, że moje postacie są troszeczkę ranne, no ale zobaczymy. Może mi się uda. Zapomniałem odpalić auto. Wybaczcie, że mi zacina, ale klasycznie mój komputer jest bardzo drewniany, więc chyba się uda za pierwszym razem. Akurat miałem takie szczęście, że wyleciał mi relikt, który daje ogłuszenia co kilka sekund. Więc ta walka była całkiem prosta. Jak widzicie, dało radę. Na tą ostatnią Atalię właśnie polecam dużo CC. Jak widzieliście, nawet się nie poruszyła. Jedynie ten pierwszy atak, jaki odpaliła i później stała w miejscu. Okej, panie i panowie, to by było na tyle. Klasycznie wszelkie pytania odnośnie tego wierzchołku kierujcie w komentarze, postaram się wam odpowiedzieć. Zapraszam was na polską grupę AFK Arena, jak i na mój Discordzik. Wszystkie linki znajdziecie oczywiście w opisie. To by było na tyle. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Na razie.